Zapomniałem powiedzieć, że tutaj bardzo dużo unikatowych omulów bierze. <laughs>
No to będzie szóste miejsce, jak go złapię w tym miejscu. Ale ja założyłem larwy kornika, rosówki i dwa razy nowe żywce pod kątem tego.
Dwie same larwy.
O proszę. No i ładnie.
No dzięki. I teraz idę tutaj na prawą stronę na okonia unikatowego.
O, jest branie 10:44. Nie wiem co. Nie wiem, czy jelec wyskakuje z wody, czy nie. Teraz zobaczymy.
Jelca będziesz klipował?
O mój. O, jaki duży!
<gasps> Rekord osobisty, zapis screen. <laughs> 3435. Trzeci unikatowy omul bajkalski powyżej 3 kilo, a w sumie dzisiaj szósty. Wow. Mega wow. Dobra, zobaczę, czy jest screen. Grubo. Branie chyba było 10:44. Postawimy marker. Zajebiście. Do siateczki. Markerek jest. Szóste miejsce, w którym złapałem unikatowego omula bajkalskiego. Więc tak, omul 10:44 i zapisujemy klip wideo.